Dobra. Cześć, to ja Krisv jeden. Yy, Dzisiaj jest taki trochę nietypowy odcinek, bo nagrywam nagrywam po prostu poradnik. Nie jakąś gierkę czy coś, tylko poradnik. To jest pierwszy poradnik na moim kanale. No i jest to poradnik jak, w sensie zresztą już po tytule wiecie na pewno, jak y, nagrywać przez nagrywarkę ekranu. Tak się nazywa. Jak jest to taka trochę podobna wersja co Mobizen, ale łatwiejsza do obsługi. A jest a, a bardzo fajnie nagrywa. Ja na niej też nagrywam. No więc y, wpisujecie sobie nagrywarka ekranu. No i macie tutaj, nie to, to. To jest ta nagrywarka ekranu, z czego ja nagrywam. Teraz też z tego nagrywam. Ja tego nie będę instalował, bo już to mam zainstalowane, więc klikacie po prostu tutaj w ten po prawej stronie ekranu będzie zainstaluj i później będziecie mieć otwórz, tak jak ja. No więc klikacie, jak już wam się zainstaluje, klikacie otwórz, otwiera wam się przeglądarka. No i no ja tutaj mam, tutaj będziecie mieć wszystkie wasze nagrane filmiki. No ja, no i tak teraz będziecie mieć tutaj nagrywarkę ekranu. No jeżeli chcecie coś, czekajcie, jeżeli chcecie coś nagrać, to po prostu klikacie na nią. Klikacie na nią i tutaj klikacie ten przycisk, ale jeszcze można zrobić tak, że no jak to się robi? Już nie pamiętam, jak to się robiło.
Ach, ale możecie, jak wejdziecie na tą przeglądarkę, nagrywarkę, to tutaj wam się pojawi taki pasek. Nagraj, nagraj i tam coś jeszcze. I to klikacie nagraj, zjeżdżacie, no i już wam się nagrywa. Jeżeli chcecie wstrzymaj, wstrzymaj, to klikacie tutaj. Zatrzymaj, to wyłączacie nagrywanie i narzędzia to tam. Kamerkę jak chcecie włączyć, to tam wiecie. No więc to będzie chyba tyle z tego odcinka. Tak się właśnie nagrywa nagrywarką ekranu. Tą nagrywarką ekranu. To ja się z wami żegnam. Cześć.